Jedna z żelaznych zasad negocjacji mówi, żeby nigdy nie akceptować pierwszej oferty i zawsze żądać więcej, niż spodziewasz się uzyskać. Działanie tej zasady dobrze ilustruje historia prawnika, który przyszedł do dentysty i pyta się go, ile będzie kosztować wyrwanie zęba. Dentysta mówi, że w znieczuleniu miejscowym z asystą pielęgniarki koszt ekstrakcji to pięćset złotych. Za drogo, mówi prawnik, a można coś taniej? No można, mówi dentysta, ze znieczuleniem miejscowym, ale bez pielęgniarki wyrwanie kosztuje trzysta pięćdziesiąt. Wciąż za drogo, a coś taniej? No bez znieczulenia, ale wciąż korzystając z bardzo nowoczesnych narzędzi dentystycznych, to koszt dwieście złotych. A coś taniej? Poirytowany dentysta mówi, no za dziewięćdziesiąt to może zrobić student dentystyki, używając zwykłych kombinerek. Super, odpowiada prawnik. Proszę zapisać moją żonę na przyszły tydzień.